Witam się, mano, cześć i czołem, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek ze serii Zagrajmy w Evil Island, Evil Island Classic Mod, czyli ogólnie tutaj prawdopodobnie największa modyfikacja do tej gry, jaka powstała, a jak powstała jakaś większa, no to ja o niej nie wiem. W każdym bądź razie tutaj, tak to już w kilku poprzednich odcinkach, co odcinek sobie robimy po jednym zadaniu, tak żeby tutaj akurat każdy też właśnie, każde zadanie miało w miarę swój własny odcinek. No i tak, tutaj teraz przyszła pora, bo tutaj akurat zauważyłem, że u Air było jakieś zadanie zostawione, przywódca wilków. Tutaj akurat, kurczę, mi zostało się coś takiego. Także o, będzie można akurat się tym zająć teraz, tym zadaniem. Także bierzmy się właśnie za tego przywódcę wilków, a potem cóż, no potem będziemy sobie w następnym odcinku jakieś kolejne zadania robić. Nasze stado świń jest zaatakowane przez wilki każdej nocy. Może dasz radę sobie z nimi poradzić. Polowanie na wilki to sprawa dla stróża, a nie dla mnie. To w żadnym wypadku stado, które kradnie nasze, nie jest normalne. Jej przywódca Biały Wilk jest mądrzejszy od każdego psa pasterskiego. A, to że głupców z naszych myśliwych, tylko ty możesz przechytrzyć tę bestię. No dobra. <clears throat> Głupców z ludzi zrobił wilk jakiś zwykły, no to kurno. To już można sobie wyobrazić, jacy to są inteligentni ci myśliwi. To już można sobie wyobrazić, jacy to są właśnie oni inteligentni. Ogólnie tutaj postać idzie w to miejsce od punktu A do punktu B, ubija bestię C i wraca. To jest <clears throat> całe zadanie. No. <laughs> Tak. Tak to akurat niestety wygląda sytuacja. No ale cóż, jak przechytrzył, to przechytrzył. Nic się nie poradzi na to. To idźmy.
Mogę to zrobić.
Idźmy i sobie wilka ubijmy. Ile to jest expa? 440. No, zadanie z Podgórza, no to nie ma co się jakichś nie wiadomo jakich kokosów spodziewać. Ogólnie szybkie będzie. Szybkie zadanie to będzie. Bardzo szybkie zadanie. Co my tu mamy? Trolla. Ubijamy. Lejemy dziada, co to kurwa będziemy sobie tutaj. Kurwa, może bym mi inwazję trolli dał radę zrobić. Jak tak się łatwo z trollem wygrało tutaj.
Pułapka. Zabij wilka. Któż on? Ty masz takiego. 29 ataku obrony, bardzo słaby tutaj. Kurna.
Będzie źle.
Tryk. Dobra, to sobie wróćmy może o tędy. Tak, żeby chociaż, wiecie, chociaż, żeby to dłużej jak 5 minut trwało, bo wiecie, kurczę. Tak to normalnie można by powiedzieć, że to shorts jakiś będzie.
Odpocznij trochę. Twoje miejsce jest w grobie.
Dobra, zbieramy. Tyle w temacie. Tyle w temacie polowania na przywódcę stada. Pewno ten, co w ruinach się nie dało rady go ubić, bo ponoć się nie pojawił, to pewno ten przywódca stada. Kontynuacja zadania. Zadanie wykonane. No cóż, jeden ból głowy mniej. Widziałem, że żadne święta zawitały do wioski, zabito białego wilka. Niech tak będzie, weź tę skórę. Zabawa, nie zadanie. Najtrudniejsze zadanie dla ciebie to rozrywka. No dokładnie. Ale żebyś wiedziała. No, w każdym bądź razie teraz tak. Naprawić ekwipunek. No cóż, no będzie można akurat to nic mi ciekawego jakoś nie dropło. To niestety. To miałem, to akurat mam dalej, także nic tutaj ciekawego nie dropło. No ale cóż, no zobaczymy. Może przy następnych zadaniach. Na ten odcinek to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Może sobie podnieśmy ten poziom trudności. Bo to ciut za łatwo już jest. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, od której będziecie to oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia na live'ach, do usłyszenia w odcinkach. Pozdrawiam, siemano!